Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek wejść do kawiarni po średnią kawę, a wyjść z największą, ponieważ była tylko o złotówkę droższa? Albo kupić droższy sprzęt elektroniczny, ponieważ w porównaniu z inną, prawie tak samo drogą ofertą wydał się niesamowitą okazją? Jeśli tak, to witaj w klubie. Właśnie padłaś ofiarą jednego z najsprytniejszych trików marketingu. A dzisiaj nauczę Cię, jak sama możesz go wykorzystać w praktyce. Cześć, nazywam się Ania Amsolik, a Ty jesteś na kanale Projekt sto tysięcy, na którym pomagam kobietom zmieniać myślenie, zmieniać ich biznesy tak, aby zarabiały dużo, dużo więcej pieniędzy. Gotowa? Zaczynamy. Jak sprzedawać więcej? Dodaj brzydszą koleżankę. Inaczej, czym jest efekt wabika? Zanim przejdziemy do konkretów, musisz zrozumieć jedną kluczową rzecz o ludzkim umyśle. My ludzie bardzo rzadko oceniamy rzeczy w oderwaniu od rzeczywistości. Nasz mózg nie wie, ile coś jest warte, dopóki nie zobaczy tego w jakimś kontekście. Jest to skrót myślowy, który pozwala nam szybciej i łatwiej podejmować decyzje. I właśnie tę naszą wrodzoną skłonność do porównywania bardzo skrzętnie wykorzystuje marketing. Skoro wiemy, że klienci porównują, co w takim razie musimy zrobić? Dać im coś do porównania. Ale nie byle co. I tutaj na, jak na białym koniu wjeżdża nasz efekt wabika, nasza brzydsza koleżanka. Wabik jest trzecią, zupełnie bezsensowną opcją wyboru, na tle której ta właściwa opcja wydaje się klientowi dużo atrakcyjniejsza. Działa to na zasadzie psychologii i tego, co opisał Daniel Kahneman, czyli mamy, my jako ludzie mamy system myślenia szybkiego i myślenia wolnego. Ten pierwszy system jest intuicyjny, a ten drugi jest wolny, jest to myślenie logiczne, analityczne. Teraz, kiedy klient widzi trzy różne opcje, on się nie chce męczyć, on się nie chce zastanawiać, on chce szybko zdecydować, która z tych opcji jest najlepsza. Jak użyć efektu wabika w praktyce? Wyobraź sobie, że sprzedajesz jakieś e-booki, konsultacje, jesteś ekspertem i uczysz swoich klientów. Napisałaś e-booka. E-book kosztuje pięćset złotych, ale oprócz tego, że chcesz sprzedać e-booka za pięćset złotych, chcesz też sprzedać e-booka z indywidualną konsultacją za tysiąc złotych. Klienci się zastanawiają. Opcja za tysiąc złotych wydaje się dość droga. Co musisz więc zrobić? Popatrz teraz na te trzy opcje. E-book za pięćset złotych, konsultacja indywidualna za tysiąc złotych, e-book i konsultacja indywidualna również za tysiąc złotych. Co się dzieje? Nagle okazuje się, że opcja numer trzy, e-book plus konsultacja indywidualna, staje się niesamowitą okazją. Wychodzi na to, że e-booka klienci dostają gratis. To klasyczny przykład wabika. Wiadomo, że nikt logicznie myślący nie wybierze samej konsultacji za tysiąc złotych, skoro może kupić konsultację z e-bookiem za tysiąc złotych. Natomiast mózgi Twoich klientów są tak skonstruowane, że widzą, że jeśli konsultacja kosztuje tysiąc złotych, to tutaj następuje przeskok do niesamowitej okazji i o to Tobie chodziło.
Konsultacja za tysiąc złotych jest tylko wabikiem. Znasz teraz teorię wabika, więc teraz czas na Ciebie. Zastanów się, jak możesz wykorzystać ją w Twoim biznesie. Po pierwsze, zdefiniuj produkt. Co chcesz, aby było Twoją gwiazdą, którą chcesz sprzedawać. Po drugie, stwórz wabik. Zastanów się, co może być produktem, którego tak naprawdę wcale nie chcesz sprzedać, ale będzie stał obok i będzie dawał poczucie, że to, ta oferta, którą chcesz sprzedać, jest rewelacyjną okazją. Postaw też obok jakąś tańszą opcję, której wcale nie chcesz sprzedać. Zestaw te trzy produkty obok siebie i zobacz, jak dzieje się magia. Efekt wabika to tylko jeden z dziesiątek różnych trików psychologicznych, które wykorzystujemy w marketingu. Jeśli chcesz poznać je wszystkie, zostaw mi subskrypcję, a ja będę co tydzień serwować Ci nowe filmiki, które odmienią Twoje myślenie o marketingu i o sprzedaży.